Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S A Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.
W połowie drogi do koszykarskiego raju Stelmet Zielona Góra jest na wyciągnięcie ręki od pierwszego w historii tytułu Mistrza Polski. Po dwóch fantastycznych zwycięstwach w Zgorzelcu wystarczy wygrać jeszcze tylko dwa razy tutaj w hali C R S. Ranny przeciwnik wciąż jest jednak bardzo groźnym przeciwnikiem. W timeoutie wracamy dzisiaj do pierwszych dwóch meczów serii finałowej. Będziemy też pytać o to, co zrobić, aby tej historycznej szansy na tytuł nie wypuścić z rąk. Michał Szpak, zapraszam na timeout. Dawno finały Tauron Basket Ligi nie miały takiej temperatury. Dwie drużyny uznawane za równorzędne od kilku lat mają sobie coś do udowodnienia. W tym sezonie walczą o wszystko. Zwycięzca tej serii po raz pierwszy w historii ligi zostanie jej mistrzem. Dlatego jedni i drudzy od pierwszej sekundy finałowej serii robili wszystko, by przejąć nad nią kontrolę. Pierwszy uderzył Turów, gospodarz pierwszych dwóch spotkań w ciasnej hali w Zgorzelcu przez złośliwych, nazywanej Kurnikiem, już po stu pięćdziesięciu sekundach meczu numer jeden było dziesięć cztery. Ale Stelmet się odbił, seria piętnaście jeden dała gościom siedem minut później prowadzenie dziewiętnaście jedenaście. Teraz Turów próbował gonić, ale kolejna seria dziesięć zero wyprowadziła Stelmet na najwyższe prowadzenie w tym meczu czterdzieści cztery dwadzieścia dziewięć w połowie trzeciej kwarty. Do końca wciąż było jednak daleko. Turów przy wsparciu fanatycznych kibiców rzucił się do mozolnego odrabiania strat i na pięć i pół minuty przed końcem wyzerował całe piętnaście punktów straty. Na szczęście Stelmet miał tego dnia Olivera Stevica, który do dziesięciu zbiórek dołożył w końcówce sześć ze swoich dwudziestu punktów i na swoich plecach poniósł drużynę do zwycięstwa sześćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt pięć. Mimo to Mihailo Uvalin przestrzegał po meczu przed mega optymizmem. To na razie tylko jedno zwycięstwo, mówił Serb, choć w meczu numer dwa wyjdziemy na parkiet po to, aby znowu zwyciężyć.
I think nothing is a finish, of course, and we understand that, and we will try on Tuesday to come here even tougher and more aggressive and uh, to continue on, on our road.
Nic nie jest rozstrzygnięte, zdajemy sobie z tego sprawę, dlatego we wtorek będziemy próbowali zagrać tutaj jeszcze mocniej i z jeszcze większą agresywnością.
We have a plan. Sometimes uh, plan you can, uh, uh, some sometimes plans work or no, but uh, till this moment everything is good for us.
Mamy plan, on czasem wychodzi, a czasem nie, ale na razie wszystko idzie po naszej myśli. Nad pewnymi detalami możemy jeszcze pracować, ale jestem bardzo szczęśliwy i usatysfakcjonowany.
I think that some of the details, of course, we can change and be better, but I'm very happy, satisfied.
Gratuluję moim chłopakom, mieli świetne podejście, pracowaliśmy zespołowo, pokazaliśmy, że jesteśmy teamem.
Congratulations to my guys. They have a great approach. They work like a team. We show that we are team, team, because a lot of time, a lot of you here uh, explain that we are not team, but we are very good team, and we will finish This playoff like a team.
Podkreślam to, bo wielu z was tutaj zarzuca nam, że nie jesteśmy teamem, a właśnie, że nim jesteśmy i skończymy te play-offy jako team. Pokazaliśmy dzisiaj dobrą grę, najważniejsze obronie. Turów w domu rzucił tylko sześćdziesiąt pięć punktów, co jest coś. Pokazaliśmy dzisiaj piękne finałów i piękne koszykówki, że naprawdę, naprawdę ten finał będzie zacięty i, i to jest tylko jedyne zwycięstwo dla, dla nas. Nie, nie będziemy świętować. Oczywiście cieszymy się tylko dzisiaj, jutro zapomnimy i idziemy dalej.
One of reason why we lost game, I think.
Jednym z powodów naszej porażki jest to, że do naszego przeciwnika podeszliśmy ze zbyt dużym szacunkiem i nie zagraliśmy w ataku po swojemu.
And we didn't play our game in offense.
Wiadomo, że nie ma co się załamywać. Myślę, że Zielona Góra ciężko, ciężko się gra z nami, więc musimy głowę do góry i, i być skoncentrowani na drugi mecz, bo ten już będzie bardzo ważny.
Kapitan Stelmetu Kamil Chanas przed meczem numer jeden mówił, że drużyna jedzie do Zgorzelca po zwycięstwo. Po meczu zaznaczył, że słowo zwycięstwo dotyczyło zarówno meczu numer jeden, jak i dwa.
Po zwycięstwo w pierwszym meczu, a po zwycięstwo w drugim też przyjechaliśmy. Tutaj się nic nie zmienia i myślę, że to tyle.
Na trybunach radość mieszała się ze smutkiem.
Kolegę ze Zgorzelca zapytamy o najlepszych zawodników Stelmetu dzisiaj.
Eee, nie pochwalę nikogo. Nie pochwalę nikogo.
A kolegę z Zielonej Góry o najlepszych ze Zgorzelca.
Ze Zgorzelca? No, no, ze Zgorzelca nie mogę pochwalić nikogo, no niestety. Ale ja jestem wiernym fanem Sroki, Sroki, Sroka. Dobrze jest.
We wtorek, panowie, mecz numer dwa. Czego się spodziewacie?
E, nawet jeżeli Turów będzie przegrywał trzy zero, podniesiemy się.
Tak, tak.
Walka była bardzo wyrównana, ale Stelmet faktycznie pokazał swoją siłę. Myślę, że nawet jeżeli we wtorek nam się nie uda tutaj wygrać, to seria się zakończy jednak naszym sukcesem i zdobędziemy mistrza Polski.
Bardzo fajnie, były emocje i naprawdę już się denerwowałam, że będzie źle, ale na szczęście wszystko wyszło.
Najważniejsze, że wygraliśmy, może nie jest zbyt wysoki wynik, ale mamy się z czego cieszyć, jeden zero dla nas. To my tu będziemy we wtorek grali z tą przewagą, tą mentalną, psychiczną i tylko grać.
Prezes Stelmetu podkreślał, że przewagę trzeba wykorzystać, ale na Turów trzeba uważać.
Turów się nie podda, to jest drużyna też walczaków i, yy, i każdy wynik, który jest w tej chwili, tak, dzisiaj jest jeden zero dla nas, implikuje różne zachowania drużyn na następny mecz, także musimy spokojnie czekać i przygotowywać się do następnego meczu.
Mecz numer dwa miał uratować Turów przed wpadnięciem w dużą dziurę, z której żadna drużyna w finałach jeszcze się nie wydostała. Żaden zespół nie przegrał jeszcze dwóch meczów u siebie na otwarcie finału. I po serii szesnaście zero w pierwszej kwarcie i dziesięciopunktowym prowadzeniu na jej koniec wydawało się, że tego dnia to gospodarze będą dominować.
W połowie drugiej kwarty w szeregach Stelmetu jeszcze goręcej zrobiło się po przewinieniu technicznym dla Quintona Hosleya. Ale to właśnie ta chwila, w której na dodatek Mihailo Uvalin pozbył się swojej marynarki, została uznana za kluczowy moment meczu. Podrażniony Stelmet rzucił się na Turów i zakończył drugą kwartę serią czternaście trzy, schodząc do szatni z trzypunktowym prowadzeniem. To, co stało się po przerwie, może boleć Turów długo. Dwie serie, w trzeciej kwarcie siedemnaście cztery i w czwartej siedemnaście dwa wyprowadziły Stelmet na dwudziestopięciopunktowe prowadzenie na dwie minuty przed końcem meczu. Dopiero wtedy Turów zdobył jedenaście punktów z rzędu i uratował honor, zmniejszając straty do wyniku sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt dziewięć. Drugi raz w dwóch meczach drużyna ze Zgorzelca pogrążyła się stratami. Tym razem gospodarze piłkę gubili aż osiemnaście razy przy dziesięciu stratach Stelmetu.
Final is final, everybody has chance, but also for some chances necessary to play much better.
Finał to finał, każdy ciągle ma szansę, ale żeby mieć szansę, trzeba grać lepiej.
Today we didn't play like we made the game, so we cannot expect something better.
Dzisiaj nie zagraliśmy tak, jak się umawialiśmy z zawodnikami, więc nie możemy oczekiwać lepszego wyniku.
We really play under our, under our level, but of course we play against great team, and sometimes it's too difficult.
Graliśmy grubo poniżej naszych możliwości, ale graliśmy przeciwko świetnej drużynie i czasami to po prostu zbyt duże wyzwanie. Nie rozumiem, a właściwie rozumiem, dlaczego moi zawodnicy czują presję.
Uh, I don't understand why. I understand why my players feel pressure, but we fight with that pressure, sometimes with success, sometimes without.
Czasem potrafimy ją zwalczyć, a czasem nie.
Game don't start like great for us, but we respond in a way how we know, and I think uh, all other stuff you saw on the court.
Ten mecz nie zaczął się dla nas dobrze, ale odpowiedzieliśmy tak, jak było widać. Wszystko widzieliście, więc tak jak zresztą powiedziałem moim zawodnikom, nie chcę za bardzo tego komentować.
Um, I even don't want, like I tell to my players, to comment a lot.
Widzieliście i będziecie komentować, bo czasem kiedy czytam gazety albo internet, to widzę, że wiecie lepiej niż ja.
You saw and you will comment, because sometimes I also read the newspaper and internet, and sometimes I see that some of you know better than me.
Może więc lepiej niż ja wytłumaczycie to, co się dzisiaj wydarzyło.
And maybe you will explain what's happened better than I.
Mimo krytycznej sytuacji Aaron Cel zapowiada, że seria jeszcze się nie skończyła, a jego drużyna do Zielonej Góry przyjedzie odrabiać straty.
dwa zero to teraz jest e, porządna dla nich przewaga, a, ale nie poddajemy się, a jedziemy tam, żeby wygrać e, dwa mecze i wierzymy jeszcze w siebie.
W siebie uwierzył też Zbigniew Białek, którego komplementował po meczu właściciel drużyny Janusz Jasiński.
Na pewno też jest ważny styl i to, że zagrała cała drużyna, każdy dołożył cegiełkę, a dzisiaj pokazali ci ci, którzy czasami są w cieniu.
No właśnie.
Jak Białek.
No właśnie Zbigniew Białek. Perfekcyjna skuteczność, pięć na pięć z pola, cztery na cztery za dwa, jeden na jeden za trzy i dwa na dwa za jeden. Jak on to zrobił, pana zdaniem?
No, trochę wchodził w zespół, ale wszedł. Zdążył.
Ciepłych słów Białkowi nie szczędził też Quinton Hosley. Q sam zdobył dwadzieścia dwa punkty i zaliczył dziesięć zbiórek, ale był pełen podziwu dla trzynastu punktów swojego kolegi.
I think um, after I got the technical foul and everything. I think that kind of woke up, you know, my team and everything.
Chyba po tym, jak dostałem technika, to jakoś obudziło i pobudziło nasz zespół.
A lot of guys, I think we responded well to that. And, um, you know, it definitely was a team effort.
To był zespołowy wyczyn.
You know, Białek, I think it was five for five today, came up big, and we definitely needed that.
Zbychu trafił dzisiaj pięć na pięć. To było mega. Bardzo tego potrzebowaliśmy. Od tego czasu wszystko zaskoczyło.
And we just pretty much kept on rolling from there, from the end of the second quarter, and we just carried it over after halftime and just kept on going.
Od końca drugiej kwarty zaczęliśmy rządzić i poszło po naszej myśli.
So it was definitely a good turnout for us.
Games three and four in Zielona Góra. Mecze trzy i cztery w Zielonej Górze. My możemy jeszcze tę serię przegrać?
I mean, anything can happen, but, um, we can't be lackadaisical and get lethargic and just think they're gonna roll over and give it to us.
Wszystko się może zdarzyć, dlatego nie możemy sobie pozwolić nawet na moment słabości czy letargu, albo czekać, aż oni się położą i powiedzą: to koniec.
Um, we still got at least two more games for sure, and we gotta make sure we don't we don't let up at all.
Ciągle mamy przed sobą co najmniej dwa mecze i musimy zadbać o to, żeby oni się nie odbili.
I know they're gonna continue to fight and, you know, keep playing hard and do what they do.
Pamiętamy też, że przyjechali do nas dwa razy i dwa razy nas zlali, więc to jest coś, co powinniśmy mieć z tyłu głowy.
And, you know, as we all know, they, they came to our house and beat us pretty good both times. So it's definitely something we gotta focus on and be ready for come Friday.
Musimy być gotowi na piątek.
Finałową serię zza trenerskiej ławki ogląda specjalny gość Quintona, jego ojciec, była gwiazda nowojorskiej koszykówki ulicznej Ron Terminator Matias, który krytycznym okiem spogląda na poczynania syna.
To była zespołowa robota. On w pierwszym meczu miał problemy ze skutecznością, ale dzisiaj to poprawił. Zresztą tak samo jak Walter. Ale ta drużyna gra świetną obronę, a to obroną zdobywa się tytuły. Grają świetnie zespołowo.
Zielona Góra is the first team to win two road games. Zielona Góra jest pierwszą drużyną, która wygrywa pierwsze dwa mecze na wyjeździe. Czy taka drużyna może jeszcze przegrać finał?
Put like this, of course they can.
Pewnie, że może. Ta druga drużyna też jest kandydatem do tytułu. Zapracowali na to i są bardzo dobrym zespołem, więc Zielona Góra musi grać ostro do samego końca. Mają przewagę własnego boiska, ale ta drużyna wygrała u nich dwa razy, więc muszą się spiąć, słuchać trenera i dalej grać tak intensywnie jak do tej pory.
Podobno ma pan zarezerwowany lot po czwartym meczu, to chyba wypadałoby to skończyć w tych czterech meczach.
Mam nadzieję to zobaczyć i celebrować mistrzostwo z Quintonem. Trzeba wracać do domu i wygrać pierwszy z tych dwóch meczów. Jeśli go wygrają, to może być pozamiatane. Tamci raczej pozbędą się złudzeń i oddadzą tę serię, a wtedy będę mógł świętować z wami tu w Polsce.
Przed finałową serią Mantas Česnauskis mówił nam, że Stelmet zamiast z planem minimum jedzie do Zgorzelca z planem maksymalnym. Po meczu numer dwa Mantas ujawnił plan na kolejne dwa mecze w Zielonej Górze.
Turów nam łatwo to nie uda. Oni wygrali dwa mecze sezonowe, ale jak pokazuje, sezon jest inna rzecz, playoff jest inna. Oczywiście będziemy chcieli nie pozwalać im tam poczuć się, my będziemy tam w domu i, i, i oczywiście chcemy skończyć tą serię tam.
Moglibyśmy zagrać nawet dzisiaj, mówili nam koszykarze Stelmetu po meczu numer dwa. Już wtedy wiedzieli, że biletów na mecze w Zielonej Górze zabraknie. Czy kibice mogą wam jeszcze jakoś specjalnie pomóc, czy potrzebujecie takiej specjalnej pomocy?
No, ja myślę, że dodadzą nam dodatkowej energii, która, która w tych playoffach jest bardzo ważna. Także wszyscy już może trudy sezonu czują, ale ten na pewno dodatkowy doping Bardzo się przyda i, i, no i przez czterdzieści minut muszą być z nami, żebyśmy nie tracili, nie tracili jakby entuzjazmu i wtedy powinno być dobrze.
Stelmet przechodzi do historii Tauron Basket Ligi jako pierwsza drużyna, która w jej finałach wygrała mecze numer jeden i dwa na wyjeździe.
Teraz każdego dnia tworzymy historię. W niedzielę ten klub wygrał pierwszy mecz finału w historii. Teraz to. Myślę, że jeśli zostaniemy tak skoncentrowani, jeśli będziemy grali w obronie tak jak dzisiaj, to nie musimy się o nic martwić.
Tylko raz zespół prowadzący dwa zero wypuścił taką przewagę i nie zdobył mistrzostwa. Był to Turów Zgorzelec, który pięć lat temu prowadząc dwa zero przegrał finały cztery trzy z Prokomem Treflem Sopot. Mimo prowadzenia dwa zero w piątek zagramy tak, jakby było zero zero, zapowiada Janusz Jasiński.
Na pewno zawodnicy dzisiaj mają formę, na pewno są silni, silni psychicznie. Natomiast Turów to jest, to jest bardzo silny też zespół. Myślę, że tak naprawdę jest dwa zero, ale do następnego meczu, powiem jakiś tam frazes, musimy podejść do tak, jakby było zero zero, tak? I to jest, i to jest najważniejsze, tym bardziej, że przypomnę, że my w Zielonej Górze akurat w tym roku dwa razy z Turowem przegraliśmy.
Zdaniem fachowców Stelmet taki jak w pierwszych dwóch meczach Turowowi trudno będzie pokonać.
Jeżeli Turów jest w stanie wspiąć się na poziom, który grał w sezonie, myślę, że jest w stanie jeszcze powalczyć, szczególnie w tym pierwszym spotkaniu w Zielonej Górze, bo w innym przypadku może się skończyć to, no wiadomo, w czterech spotkaniach. Natomiast no, dajmy szansę jeszcze tym zawodnikom troszeczkę, e, nie wiem, odsapnąć po tych dwóch spotkaniach. Być możliwe, że się podniosą. Natomiast, tak jak powiedziałem, determinacja drużyny z Zielonej Góry jest tak duża, że będzie im niesamowicie ciężko.
Piątek dziewiętnasta, niedziela siedemnasta trzydzieści to godziny rozpoczęcia meczów numer trzy i cztery, meczów, które mogą być ostatnimi spotkaniami sezonu i jednocześnie najszczęśliwszymi chwilami w historii zielonogórskiej koszykówki. Jedno jest pewne, hala C R S podczas tych dwóch spotkań będzie wypełniona do ostatniego miejsca. Stelmet Zielona Góra za nic w świecie nie chce wracać na kolejne mecze do Zgorzelca. Czy będzie musiał? Przekonamy się w niedzielę wieczorem. My w Timeoutie spotykamy się we wtorek o osiemnastej. Oby jako kibice nowych mistrzów Polski. Do zobaczenia.
Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S A Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.